Flaga czerwona, patrz, flaga.
Oj, oj, teraz Oliwka, jak wyjechać?
A se wyjedź!
A sobie wyjedzie, no właśnie.
Jechałem, to se teraz wyjedź!
Bo ja mu rozpędzę się tędy, nie?
Padł do wody.
Ale bym wpadł.
Taka fajna kurwa woda.
No?
Taka fajna bywa woda tutaj. Zakaz kąpieli, zakaz się zajebał zawsze jakieś pojebanie. Chociaż
A gdzie pojedziemy, jeśli tu nie?
tam gdzie byliśmy, pamiętaj, w Piszczy.
Nie.
No, tam jest park linowy.
Ale...
Gdzie jest głupio?
No tam może spaść tego i tyle dupa.
O, tu się.
To co nagrywasz? A gdzie tu puścisz?
No i tu.
I jeszcze tam nagraj, tam gdzie jest zakaz kąpieli. I już. Wszyscy się dowiedzą, że tutaj jest dupa.
Czekaj. Muzykę do tego dorzucimy, bo oczywiście odsuń się.
Ryba zdechła.
Odsuń się, będziesz nagrywał.
Ryba zdechła.
Patrz, jak tu fajnie jest. Super.
Tak, to chyba przyjście na...
Kurwa, wiecznie chujówka, ale tu było zajebiście. Się kąpać, popatrz się. Tamten pomost.
Popatrz jak super.
A tu jakoś nie ma przejścia. Woda tutaj piasek, trawa na wstecz. Na szczęście trawa jest dobrze.
Odsuń się. Żebym cię nie musiał kamerować. Będziesz gwiazdą w internecie.
A?
Odsuń się. Nie.
Aha.
Patrz jak tam jest fajnie, pod mostem. Rowerkiem można było popływać i pewno. Jest kurwa przynajmniej gdzie teraz pływać. Ale co oni zrobią? Z tym sińcem. Idzie zalew. Krasnobród, to tam jeszcze podejdziemy. Pomnika, zbiornik wodny w ramach krajowego programu mamy. Chodź. O, tu przejście jest. O, tam jest ta stara chałupa, widziałeś? Tam się szło. Za domek. Popatrz.
Krasnobród był od 1900.
No. 1000. Nie wiem, czy to.
1900. Ale tutaj woda jest płytka, widać.
Odsuń się. Nie wchodzimy do żadnej tu wody, bo kurwa.
Co?
Wiesz, co się dzieje. Jest chujnia. Tu by było fajnie, nie? Popatrz się.
No?
Tu by było fajnie.
No, ale patrz. O, jakby tu nie było przejścia, no tu by musiało być pływanie. Ojej, oj, ale by to było. Nie.
5 minut minęło, czyli zapiekanka już jest na pewno na stole. A jeszcze 10 minutek będzie.
O, a tu to co? Tutaj chyba woda płynęła.
Na pewno.
Tak zrobił. To kijem.
Popatrz, ile tu drzew zostało.
No?
Ten dom tutaj był. Myśmy tędy szli, pamiętasz?
No.
Tutaj chyba było przejście. Nie tędy, bo tutaj jest potem.
Skoro już tak
Idziemy z powrotem.
nie. Jedziemy do Biszczy, a tam można się kąpać?
Mam nadzieję. Tego to ja nie wiem.
A tam jest wyzwolone dla dzieci?
Jest.
O, tam będzie lepiej niż tu. Tu.
I ludzi tam będzie multum.
No na pewno. Zobaczę, jaka woda.
Odsuń się.